Samolot Boeing siedem siedem siedem, rządowy indyjski. Po wylądowaniu samolot został zaparkowany obok hangaru, blisko ogrodzenia lotniska, co widać na filmie, a po drugiej stronie drogi znajdowała się baza wojska amerykańskiego, która wcale nas nie interesowała. W tym miejscu nie ma żadnych zakazów fotografowania ani widocznej tak zwanej infrastruktury krytycznej. Wraz z ludźmi pojawiło się dwóch mundurowych z W O T u, którzy zaczęli przeganiać ludzi.
No nie wiemy, czy zaraz tutaj nie robiliście zdjęć.
A nie, to nie robiliśmy.
Tak? Tylko inne służby, panowie.
Dobrze, mogą być wszystkie, nie ma sprawy.
Zachowajcie się panowie jak kurde.
You guys can't really be here. No pictures.
Ktoś po włosku? <laughs> Czy po angielsku?
I don't think you can say that. If you want to say something, call Polish police because you're no, you have no jurisdiction here, okay?
No, no.
You're outside your base, so
That's the exact reason you can't be outside of here without.
go back to your base.
What's going on? Yeah.
Bye bye.
No żeby wrócili sobie do bazy.
Żeby, że nie mają tutaj żadnej władzy, niech dzwonią po polską policję, jak nie, to niech idą do bazy i tyle. Będzie przyjdzie, będzie mi tu Pet mówił, że ja mam stąd iść. On myśli, że jest kurczę w Idaho.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry wieczór, interwencja nagrywana.
Informujemy.
Nagrywana, bo jest rozładowana. No tu jest tak, wie pan, to już nie chodzi nawet o to, że pan chce zrobić zdjęcie tego samolotu, bo na dobrą sprawę, no, ma pan do tego prawo, tak?
Wiemy, że bo...
No oczywiście.
No i tu się chyba wszyscy zgadzamy, nie?
Że to jest infrastruktura, infrastruktura jest krytyczna. Wiecie, wiedzą państwo, na czym to polega, na pewno, bo się tym orientujecie.
Yy... Jasne, z tym, że te przepisy nie działają, nie? E, infrastruktura krytyczna, co to znaczy? Nie ma takiego prawa, które by o tym mówiło. Póki co nie działa to prawo sześćset szesnaście a, jeśli o tym mówimy, o ochronie ojczyzny, więc, yy, więc wiemy, co możemy, co nie, co nie możemy.
Ale wszyscy, co robili nawet zdjęcia, to wszyscy mieli w tamtym kierunku aparat. Nikt na tej bazie nawet nie zwracał
Tak,
Nikogo to nie
uwagi.
to takie
interesuje.
A oni wyszli i myślą, że to przyjechaliśmy specjalnie, żeby ich oglądać za ogrodzenia,
głupie dogadywanie, no.
Proszę pana, Amerykanie są bardzo przewrażliwieni i to jest naprawdę...
który i tak ma. Tak, ale no ja nie będzie mi tutaj amerykański żołnierz mówił, że mam stąd spadać, jak ja tu...
Nic nielegalnego, nie, niezgodnego z
O to
Oni
przepisami, nie.
chodziło, no ten.
mają swoje przepisy, są bardzo wyczuleni na jakiekolwiek osoby, nawet jak ktoś rowerem jedzie i się chwilę zatrzyma, to już dzwonią często, że po prostu mają z tym problem.
Jasne. Okej, ale to mogą zadzwonić i jest, do tego są służby, które mogą z nami rozmawiać, czyli panowie, nie?
Tak, tak, no.
Yy, a nie, żeby przychodzili i kazali nas stąd wypieprzać i to lekko mówiąc, nie?